Która polega na tym, że zawodnik, mając do dyspozycji mapę, kompas, taki kompasik. Zawodnicy u mnie w klubie wszyscy mają takie kompasy, dostają, po to, żeby, widzicie, tu jest taka czerwona strzałeczka, że jak ja bym nie kręcił tym kompasem, ta czerwona strzałeczka zawsze mi pokaże północ, bo żeby się poruszać w terenie, to trzeba najpierw mapkę ustawić w kierunku północy. I wy się tego nauczycie. A chciałbym, żebyście na tej mapie, posługując się tą mapą, bo zawodnik po to ma kompas i mapę, żeby w zawodach w jak najkrótszym czasie przelecieć punkty kontrolne, które ma wyznaczone, bo tutaj macie stałe punkty, ale na zawodach to są kilka, tam 5, 6 macie punktów, żeby w jak najkrótszym czasie, w zadanej kolejności potwierdzić wszystkie punkty kontrolne. A jak się potwierdza punkty kontrolne, wiecie? A co wyście tutaj robili? Potwierdzaliście punkty kontrolne. Tylko że tu jest jeden, a w lesie to tam macie, tam gdzie są te kółeczka, to w środku takiego kółeczka jest punkt kontrolny, czyli taki stojaczek. A na tej mapie Lisiej Jamy to nie jest taki stojaczek z lampionem, jak tam widać na ekranie, bo to jest rozstawiany punkt kontrolny na zawody, a tu są stałe punkty kontrolne, czyli takie słupeczki z takim numerkiem, żeby wiedzieć, że jak doszliście do punktu 31, to wiecie, że to jest ten punkt, o tu na dole, że to jest, że tutaj doszliście. I w tym momencie wiecie, że dobrze, że jesteście w dobrym miejscu. Na tym słupku jest taki lampionik, nie tej wielkości, tylko taki owinięty. I perforator, taki o jak ten, albo jak ten. I wtedy macie taką kartę, dziurkujecie i nie ma tam żadnego sędziego. Wy jesteście dla siebie sędzią, wy siebie oceniacie, tak, czy dobrze żeście szli, czy popełnialiście błędy. Najsurowszym sędzią jesteście dla siebie, ale to jest cudowne, że nie narzekacie, że sędzia Kalosz coś tam zrobił, a poza tym jak popełniacie błędy, to nikt się z was nie wyśmieje, nikt z was nie zakpi, nikt was nie wygwiżdże, bo las wszystko skryje, a wy wiecie sami. Macie swoją tajemnicę, jakie błędy popełniliście i to was będzie budować. A teraz pokażę wam parę. To jest sport dla was, dla dzieci, dla dorosłych, dla dziadków, takich jak ja. I słuchajcie, całe rodziny biegają.
To jest sport rodzinny. Dlatego was zachęcam, żebyście wy swoich rodziców i dziadków do lasu na spacery ciągnęli. Niektórzy rodzice chodzą z kijkami, nie? Tylko narty zapomnieli, ale z kijkami chodzą. To jest tak zwany Nordic Walking, prawda? Nordyckie wędrowanie. Ale to jest tylko takie spacerowanie po to, żeby płuca lepiej pracowały, a wy możecie wziąć rodziców za rączkę, iść z nimi, ze starszym rodzeństwem i możecie się fajnie bawić w przyrodzie, poznawać przyrodę. Teraz wiosną to i będzie okazja, żeby poznać wszystko, co zaczyna wiosną kwitnąć. Później latem, co kwitnie, co jesienią kwitnie, jak się przebarwiają i opadają liście, będziecie to mogli obserwować. Jednym słowem, będziecie mogli przeżywać las w przeciągu, las i jego życie w przeciągu całego roku. Tego samego wysiłku, ale w przyrodzie i tego samego wysiłku na bieżni. Powiecie mi, który bieg wam się bardziej podobał, który jest ciekawszy? To jest norweski film Orienteering, więcej niż tylko <clears throat> bieg. Intensywniej, on biegnie szybciej, bo on próbuje osiągnąć poziom pułapu tlenowego, czyli kiedy jeszcze może biec, oddychając, nie myśląc, tylko kontrolując puls swój, pracę płuc, mięśni i rytm. Zawodniczka w lesie, ona musi czytać jeszcze mapę, ona nie może biec za szybko, bo jak przekroczy pułap tlenowy, czyli jak za szybko pobiegnie, nie może tchu złapać, mózg jest niedotleniony i wtedy popełnia błędy. Źle odczyta ścieżkę, źle odczyta jakąś skałę, jakieś warstwice i wtedy popełnia błędy. Jak popełni błąd, to żeby go naprawić, musi dodatkowy wysiłek włożyć. Dlatego w biegu na orientację nigdy nie pobiegniecie, żeby stracić myślenie. Nigdy głowa w biegu na orientację nie może biec za nogami. To znaczy nigdy nogi nie mogą biec przed głową. Czyli najpierw trzeba pomyśleć, a później dopiero włączamy pracę nóg. To jest wspaniały sport, ponieważ nie musicie biegać na granicy swoich możliwości fizycznych. I wtedy wszelkie Wrażenia tego biegu są mocne. Krajobrazy, zapachy lasu, a często punkty są stawiane w takich miejscach, że można doznać szoku estetycznego, bo ja miałem taki przypadek, że upał na takiej górce na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej wspinam się, bo widzę, że tam jest punkt i tak już ledwo dochodzę do tego punktu. Przybiłem ten punkt, podnoszę głowę i słuchajcie, olśnienie. Przede mną jak na dłoni ruiny zamku w Ogrodzieńcu. Byliście w Ogrodzieńcu? Jeszcze nie. A my tam często jesteśmy, także kto do nas przyłączy się, to będzie tam. Słuchajcie, piękne ruiny zamku Ogrodzienieckiego, oświetlone popołudniowym słońcem, po burzy jeszcze, więc to słońce jest takie ciepłe, takie pastelowe i te jurajskie wapienne mury no, przecudnie wyglądały. Stałem tam chyba kilkadziesiąt sekund, zanim pobiegłem dalej. Powiedziałem już, wynik nie jest ważny. To doznanie było najwspanialsze, ale mogą być również takie doznania jak jednego z zawodników, który zły wariant wybrał i zobaczycie, jak się obudził, że zły wariant wybrał i zorientował się, że zły wariant wybrał.